A więc tak, witam wszystkich w najsłodszej chyba grze, e, czyli Toca Boca World. I tak, zaczniemy od kreatora postaci. Tak, w tej grze można robić, robić postacie, więc zacznijmy od kreatora. Dobrze. Na przykład zróbmy sobie, i kim chcemy być? My nie chcemy być dzieckiem. Hmm. O, bądźmy takim dorosłym jakby. I tak, kolor skóry. Jest spoko. Nie chcę jakby żadnych dodatków. Włosy. Włosy sobie możemy zrobić na przykład takie? Takie nie, nie, nie. Jakieś takie ładne. Nie ma takich żadnych. O, takie są koks, takie są dobre. I teraz sobie zrobimy je brązowe. O, takie perf- perfekto. To są też inne włosy. Dobra, ja jestem... Ja nie ogarniam, ja pierwszy raz gram w tą grę. No. Więc nie, zje, nie zjedzcie mnie w komentarzach, że nie ogarniam. Dobra, pięknie, pięknie mamy to. To jest dla dziewczynki. Brody nie chcemy. Oczy. Oczy, jakieś ładne oczy. Jakieś ładne oczy. Dobra, niech będą te, które teraz mamy, bo nie ma tu za dużego wyboru. Mm. Co teraz? Nos. Nos. Jaki nos wybrać? Tu myślę, że ten nos. Będzie też spoko. Bardziej taki kremowy. No, gdzieś taki, podobny do skóry. Co teraz? Brwi. Brwi to może takie będą. Spoko. I brwi będą czarne. Da się zrobić czarne brwi. Okej, takie niech będą. Znaczy, wybierzmy sobie inne brwi. O, i te są koks. Uśmieszek musi być, bo oczywiście zawsze trzeba być uśmiechniętym, pamiętajcie o tym. I dobra, co my tu dalej mamy w kreatorze? Tu nic tutaj nie chcemy. Chcemy mieć rumieńce? Nie za bardzo. Eee, co teraz? Zmarszczki. Nie chcę. Dobra, i lecimy z jakimiś ładnymi ubrankami. No może... Może to będzie na początek takie... O, tu jest bardziej takie dla chłopców, to...
Myślę, że to będzie najpierw na początek takie... Mm. O, to może być na początek takie ładne ubranko. Spoczko. Mamy ładne ubranka, tak? Mamy wszystko pięknie. Czapeczkę, czy chcemy jakąś czapeczkę? No oczywiście musi być czapeczka. Taka, o, myślę, że... No, taka jest. Taka. Nie. Taka. Hmm. O, taka myślę, że będzie spoko. Tu jest kilka. Ile tu jest czapek? O. Ta na przykład. Ja cię kręcę, ile tu jest czapek. Czy chcę okulary? Te są dosyć spoko, ale... Myślę, że na razie to sobie dam... <gasps> Koks! To jest koks totalny. Mieliśmy jakieś przebranka, maski. Inne takie za... Czy chcę słuchawki? Oczywiście, że chcę słuchawki. No to będę... Zamiast okularków będę miał słuchawki. No i jakieś takie coś. Dobra. Wychodzimy. Mamy naszą postać. Możemy tutaj robić dużo tych postaci, więc pewnie tym kreatorem jeszcze nie raz się pobawimy. I tak. Ja w tą grę, jak mówiłem, gram pierwszy raz, więc nie wiem, co tutaj się dzieje, więc tak. Halo? Gro, ładujesz się, czy trzeba czekać na ciebie? Trochę. Chwilę sobie na nią poczekamy. Jak widzę. No ta gra to będzie się pewnie chwilę ładować. Ja rozumiem, zapisujesz mój kreator postaci, a co tak długo? O! Jesteśmy i my. Więc dobra, tu są nasze postacie, więc my sobie tutaj włożymy naszego kolegę, czyli mnie. I teraz tak, wychodzimy sobie z Flop Friends. Flopse Friends, czy jakoś tak? Chyba tak. Dobra, i będziemy tu budować. Chyba tu się buduje, dobra, no to na przykład wybieramy sobie, gdzie chcemy być. Ja myślę, że tutaj taki ładny krajobraz będzie. O! O, tutaj może być spoko. Zna- weźmy sobie jakiś ładny domek. Hmm. Shop, okej, spoko. Myślę, że taki domek może być nawet spoczko. I sobie go zbudujmy. Dokładnie. Dobra, no to idziemy do naszego domku.
No i co? No i... Ozdabianko. Ozdabianko domku będzie. Obo było to ozdabianko. Dobra. Okej, nie mamy tutaj żadnych... Okej, emotikony, spoko. Meble. Meble nasze piękne. Shop. No nie, no gdzieś znowu wbiłem do sklepu pewnie ich. Nie chciałem do sklepu wbijać. Zostawcie mnie, ja nie chcę sklepu. Halo? Działasz? Czy nie działasz? Ja nie chcę do waszego sklepu. Dobrze, ja nie chcę do waszego sklepu, proszę mnie zostawić w spokoju. Dobra. To tak, budujemy sobie. Jakieś meble mamy. Uuu, hu, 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 ile tu jest mebli, dobra. Najpierw co by się tu przydało zrobić? Tu mamy nasze walizki, spoko. Dobrze, tutaj zrobimy sypialnię. Sypialnię zrobimy z piętrowym łóżkiem oczywiście. Bo gra już widzę, że wiedziała, że chcę tu postawić piętrowe łóżko, dobra. Chociaż w sumie nie. Sypia... Ja wiem, gdzie postawimy sypialnię. Sypialnię postawimy tutaj pięknie. O. I dobrze. Co dalej możemy jeszcze zrobić? A tutaj sobie zrobimy toaletkę. Halo? Jest tu toaletka? Dobra. Prysznic. Postawmy piękny. Piękny prysznic. Wanna. Dobra, niech będzie wanna. Co mamy dalej? Kuchenka, lodówka, dobra. No to lodówka będzie tutaj. Tutaj w ogóle mamy basen, więc super. No to lodówka myślę, że będzie taka fajna. Albo da się wywalić tą lodówkę jakoś, czy nie? O, da się, tu jest kosz, dobrze. To my sobie weźmiemy jakąś taką... O, to może być spoko. I co mamy dalej? Jak to działa? Czemu tu są tylko lodówki? O co chodzi? Ej, czemu tu są tylko lodówki? Co jest nie tak? Halo? Czemu tu tylko lodówki są? Hmm?
A co to? To też można kliknąć? <gasps> Aha, dobra, ja nie ogarnąłem. Patrzcie, bo tutaj... Bo ja, jak mówiłem, ja pierwszy raz gram w tę grę, ja, ja nie ogarnąłem. Tutaj też mamy takie nowe funkcje. Dobra, to, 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 to sobie teraz weźmy jakieś. Uuu. Dobra, to my będziemy robić y, jakieś miksturki, tak. Będziemy robić miksturę. <laughs> Ja nie chcę, żeby ta mikstura... No dobra. Na lodówkę. No na lodówkę. Ja chcę cię postawić na lodówkę. Postaw się. Dobra, to, to, to. Już, już ta mikstura nam się nie przyda, już, już jest, już jest słaba. Dobra. E, to tak. Co się może przydać? Na pewno może się przydać talerz. Talerzyk. Jezu. Talerzyk. O, pięknie. Talerzyk jest. I teraz tak. Y, nożyk. Nożyk. Nożyk, halo, nożyk. Ta gra nie łapie. Nożyk i widelec. O. Nie na kanapę. Na stół. O, dobrze. W ogóle ten stół mi się nie podoba tak za bardzo, więc sobie zrobimy taki ładniejszy, taki lepszy. O, ten, dokładnie. To tak, zamienimy sobie go w taki sposób, że tego utniemy. O Jezu. O Jezu. <laughs> Wciągnęło moje, wciągnęło moje jedzenie, halo. Dobra. Dobra, to tak sobie tutaj damy wszystko pięknie. Maszyna tu jest. Maszyna. Maszynę sobie musimy tutaj dać oczywiście, no bo jak maszyna to trzeba. Tutaj dla pieska, jeśli będziemy mieli jakiego, jakieś zwierzątko, to dla zwierzątka. Tutaj mamy bardzo dużo tych rzeczy. Ja. Dobra, normalny nożyk. Halo? Normalny nożyku? To nie jest normalny nożyk. To nie wygląda jak normalny nożyk, ale okej. Spoko, to tak. E, widelczyk i nożyk. I łyżeczka. E, za dużo tych łyżeczek. O Jezu, co ja tutaj robię <laughs> w, w moim pokoju? Dobra. E, więcej rzeczy to na razie nam się nie przyda do domku. Fotel. Fotel. Krzesło. Jak najbardziej krzesło musi być do siedzenia na przykład tutaj. I będę mógł sobie tutaj posiedzieć, więc spoko. Krzesło spoko. Może być. Dobra, to jest. Teraz ważna rzecz, czyli jedzenie.
Dobra, <laughs> jedzeniem się później zajmiemy. Po co nam jedzenie, nie? <laughs> Toaletę właśnie. Ja, ja, ja się pytam, czemu nie ma wanny i tego, a tu już wiemy, czemu tego nie ma. Dobra, to tak, teraz tak. Kuweta dla zwierzątka. Musi być, musi być kuweta. Musi być... Kibelek. Musi być. Bez kibelka, a kibelek, kibelek jest bardzo ważny. <clears throat> Dalej. Umywalka. Ciebie sobie usuniemy, dodamy tu... O Jezu, jakie tu są ładne umywalki. Decydować się nie mogę normalnie. Umywalkę. Do umywalki dodamy sobie lustro. Odkurzacz elektryczny, bo my żyjemy w, w, y, takich czasach, gdzie są już elektryczne odkurzacze. Mydełko. O Jezu, to, umy-, to mydełko działa. Znaczy, żeby to mydełko było tutaj postawione. No dobra. To mydełko będzie sobie leżeć. Hmm. No i to chyba wszystko. No bo wanna już nam nie jest potrzebna. Chociaż w sumie jakby... Dobra, mam pomysł. Zrobimy tak, że to usun... O Jezu, jakie to jest duże. I tak, tu się przesuniemy, więc tutaj będzie to, tu będzie to. Tutaj damy mydełko nasze piękne. Czemu na ziemi? Bo nie wiem, gdzie je postawić. Je, powiedzcie, że tu jest... Nie ma nic takiego. Dobra. Można zmienić podłogę, ale ja nie, nie chcę malować. Ja nie chcę malować. Ja bym chciał zrobić tutaj teraz przemeblowanie. Co to jest? Mogę sobie dodać kokardki. Po co mi to? Nie wiem. Choinkę, prezenty i coś w tym stylu. Okej, okej, spoko, dużo tego widzę. Mogę dodać żywność. Żywność jest ba... A to jest ładne, ale to jest ładne, ale to jest ładne, to musi być tutaj. No, no, no stój na tej skrzynce, no. Chodź tu. Jak nie chcesz na skrzynce, to będziesz na stole. I mnie to nie obchodzi. Hmm. Nie można tak traktować na ziemi. Pana radyjko sobie usuniemy, bo po co pan radyjko nam? Drukarka trzy D. Oczywiście, że chcę. No i telewizor? Myślę, że też spoko. Można pana telewizorka odwró- obrócić, czy się nie da za bardzo? Dobra. Nie chcemy pana telewizorka. Po co nam pan telewizorek? Dużo tu jest rzeczy, ale za dużo rzeczy nie mamy miejsca. No.
No więc co dalej? Nie no, tu raczej nic nie potrzebujemy, bo pieniądze to znajdziemy coś pewnie w tej grze. Skrzynki też nie, tu byliśmy. Lampy, właśnie, musimy się zaopatrzyć w jakąś ładną lampę. Na przykład o takie coś ładnego. To sobie usuniemy, bo po co nam taka lampa? My wolimy nowoczesne lampy, a nie świeczki. Świeczki są nam niepotrzebne. Więc tutaj dodamy taką piękną lampkę. No i w toalecie też musi być lampa. Bo w toalecie, no to, to jest chyba ważne. Dobra. No i to wszystko. Ozdobiłem mój piękny domek. Dobra, jeszcze nie uzdobiłem. Ja muszę to dodać. To będzie... To jest super. To jest LEDowa. Dobra. Mamy mój domek piękny. Teraz weźmy mnie. Okej, gdzie my jesteśmy? Tu jesteśmy. No i gitara się ma i zamykamy wszystkich innych. I teraz tak. Ja mu mogę dawać jakieś emocje, tak? On, mogę się... Mogę się... A, okej, fajne emocje, zarąbiste. Dobra, on może się położyć, może spaść. Okej, spoko. No to pewnie roleplay będzie odgrywany. Że ja będę tą postacią, więc no. I chillera mogę tutaj się położyć. Nie, mogę usiąść. Dobra, no to ja przy tym pięknym słoneczku, palmie i, i przy basenie, e, siedzący na, e, na, na e, krzesełku, żegnam się z wami i do następnego odcinka, a w następnym odcinku będziemy eksplorować świat Toca Boka, czy coś w tym stylu. No, <laughs> więc papatki.